Cześć, w dzisiejszym odcinku powiem Wam co nieco o wentylacji przekładni C V T, która jest w skuterach, także zapraszam. Jak widzicie, przekładnia C V T składa się z wariatora, sprzęgła, korektora momentu obrotowego, dzwonu sprzęgła oraz paska napędowego. I pierwszą rzeczą, jaką zauważymy, przeważnie na przeciwtalerzu, są łopatki wentylatora, które to mają za zadanie wprowadzać cyrkulację powietrza. Oraz na dzwonie sprzęgła są otwory, które również się przyczyniają do tej cyrkulacji. Również na samym pasku napędowym znajdziemy ząbki, które to są radiatorem paska napędowego, odprowadzają ciepło, ale również wprowadzają powietrze w wir. I jak to działa? I możemy również kupić dzwony sprzęgła z takimi łopatkami, jak tutaj na zdjęciu, ale również są inne łopatki, inne radiatory na dzwonie sprzęgła, ale to macie już w filmiku o dzwonach sprzęgła. I tutaj warto zauważyć, iż w silniku czterosuwowym sto trzydzieści dziewięć Q M B z tyłu na korpusie silnika mamy właśnie taką ścieżkę. Jest to ścieżka, po której powietrze jest wyprowadzane na zewnątrz, a z przodu pokrywy paska napędowego jest zaciągane. Możecie zrobić prosty eksperyment, przyłóżcie sobie chusteczkę z przodu pokrywy, z tyłu na wylocie i zauważcie, co się dzieje. I zauważmy, iż pokrywa Keewayowska oryginalna ma dopływ świeżego powietrza oraz wylot ciepłego powietrza, a w zamiennikach niby też keewayowskich już tego nie ma. W pokrywach od sto pięćdziesiąt dwa Q M I, sto pięćdziesiąt siedem Q M J również mamy dopływ świeżego powietrza oraz wprowadzenie ciepłego powietrza. I również jest to na środku pokrywy. W sto trzydzieści Q M B, jak tutaj widzicie, mamy rurkę, którą to dostaje się świeże powietrze. Na środku mamy, mamy wylot ciepłego powietrza oraz samego tyłu. I w zamienniku pokrywy jeden P czterdzieści Q M B również z przodu mamy wlot świeżego powietrza. Z tyłu nie ma wylotu ciepłego powietrza, tylko jest nieco, można powiedzieć, po środku. I tutaj mamy kolejną pokrywę, również z silnika jeden P czterdzieści Q M B, również z przodu jest dopływ świeżego powietrza i tutaj mamy na środku dwa otwory, którymi to wylatuje ciepłe powietrze. No i w sumie tyle. Często w skuterach, które są mocno po tuningu bądź robią długie trasy, nawierca się dodatkowe otwory z tyłu pokrywy, żeby po prostu ciepło, które kumuluje się poprzez tarcie paska napędowego, jego ściskanie i pracę całej, całej przekładni C V T, aby było odprowadzane. Robi się te otwory z samego tyłu dzwonu sprzęgła oraz z samego przodu pokrywy C V T, tak żeby świeże powietrze było doprowadzane oraz wyprowadzone. Niektóre pokrywy w ogóle nie mają żadnych otworów wprowadzających oraz wyprowadzających i w takich przekładniach C V T przeważnie ten pasek się rozwulkanizuje podczas długiej trasy. Takim dobrym przykładem jest właśnie pokrywa taka z Keewaya. Ja kiedyś miałem Keewaya Focusa i musiałem wymienić pokrywę, ponieważ wybiło mi się tylne łożysko. No i niestety kupiłem taką pokrywę i później miałem problem, iż paski mi się zrywały. Także mam nadzieję, że pomógł Wam ten filmik. Wyjaśniłem Wam, jak działa wentylacja w przekładniach C V T. No i jak się podobało, standardowo dajcie łapkę w górę oraz zostawcie subskrypcję. Na razie.